Hej, witam serdecznie, z tej strony Uśka, zapraszam Was na kolejny filmik. Tym razem nie wiem, co się będzie działo, nie będę opowiadała, bo zauważyłam, że bardzo często <laughs> opowiadam, co się będzie działo, a potem i tak jakoś się gdzieś, jak to powiedzieć, gdzieś się rozproszę i ostatecznie i tak nic z tego nie ma. Tak więc zobaczymy, jak wygląda sytuacja. W ogóle muszę się orientować tutaj. Wygląda to tak sobie. Tutaj brakuje ludzi do pracy. W sumie nie wiem, czy powinnam po tej stronie coś zadziałać. Ruch jest taki dość natężony. Jeszcze jest ok, nic się złego nie dzieje. A mimo wszystko. Nie wiem, z czego to wynika. W którym momencie tu się dzieje coś niedobrego? Nie wiem, czy widzicie to, czy nie widzicie. Okej. Spróbuję tak. Nie, nie. Chciałabym na prostą, nie żeby mi się tu coś wyginało. Nie będzie to dobre. Dobra, myślę, że troszeczkę lepiej. I zjazd jakiś, tak? Zjazd. Tu mogę już poprowadzić normalną w sumie ulicę. To nie jest ani zjazd, ani wjazd. Tak więc może przeprowadzę tutaj, o, hop. Trochę koślawo, ale jest. Ojej, brakuje mi pracowników. Aha, a wcześniej też mi brakowało, tylko po prostu... Okej, rozumiem. Tylko nie rzucało się tak w oczy. Tutaj może zrobię parę sklepików, bo widzę, że zapotrzebowanie na sklepy też są. Jest tu dość hałaśliwie, ale sklepy też są hałaśliwe. Na szczęście nie ma dużo zanieczyszczeń. Zanieczyszczenia w sumie nie występują, no bo to jest teren leśny. Dlatego wydaje mi się, że mogę spokojnie tutaj pociągnąć taką malutką uliczkę z jakimiś tam sklepikami. Mniejszymi bądź większymi. Myślę, że mniejszymi. O, znowu ten podział. Nie lubię go. O proszę, nawet woda jest. Wystarczająco, mam nadzieję. I myślę, że tutaj zaraz poprowadzę drogę. A tutaj w sumie nie powinno być tej...
Ciach. Dobra. Nie, nie, to w sumie nie powinno być. Hop. Są sklepy. Są sklepy, są sklepy, fajnie. Dobra, jedziemy dalej. Jak wyglądają te surowce jeszcze raz? Las jest głównie tutaj. Tutaj też jest fajnie, też nie można narzekać, ale już nie tak. W sumie tutaj idzie woda, więc może w tym kierunku powinnam lecieć z domkami. Dobra, jedziemy. Nowa era dróg się rozpoczęła. Będziemy stawiać domy. Hop. Widzicie? Fajnie. Pach. Pach. Ciach. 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 Dobra. I teraz zrobimy tak. Domy o dużej liczbie mieszkańców. Nie są może one super ekstra zdrowe, bo nie są. Są dość hałaśliwe, no ale no. Postaram się za to jakoś to tak wynagrodzić, w sensie postaram się zrobić coś, żeby mieszkanie tutaj było w miarę atrakcyjne. Droga nie ma dojścia, tak wiem, zdaję sobie z tego sprawę. Pach. To jest jednokierunkowa? <gasps> Cały czas jednokierunkowa. O! Ups. A, dlaczego nikt mi nie powiedział? O nie. Ale odwaliłam. Ha! I nikt mi nic nie powiedział. A, jak tak można? To ja pewnie tam też porobiłam takie dziwne rzeczy. A nie. Albo? Nie, to jest okej. Prosto bądź zakręcić. Dobra, to się wydaje okej. Co ja tutaj narobiłam? Muszę się zorientować, czy ja tutaj też nie walnęłam czegoś takiego. Dobra, tego nie. Tutaj ciach, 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 ciach. Dwustronna, dwustronna. Gdzie ja zrobiłam jeszcze drogę? Dobra, to jest w dwie strony. To jest wszystko w porządku. Dobra.
Proszę. Są tak, są domy. Póki co na razie brakuje wody. Pociągniemy tutaj wodę. Hop. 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 I wydaje mi się, że wystarczy. Brakuje ludzi, brakuje rączek do pracy. Ludzie, chodźcie tutaj. Mam dla Was mieszkanka. Jakiś tam ogródek chiński. Zaraz znajdę Wam szkołę. Przestępczość jest na razie ok. Edukacja. Podstawówka. Postawimy może tak koło fabryk, to tak niezgrabnie troszkę. A postawimy tutaj szkołę. Tu postawimy zaraz drugą. Na uniwersytet na razie muszą dalej jeździć. Do uniwersytetu. Bezpieczeństwo pożarowe jest. Przestępczość, jakiś taki malutki posteruneczek policji może tutaj postawimy. A co? Żeby się czuli bezpiecznie. Malutki. Edukacja jest ok. Zdrowie. Zdrowie, jakiś ośrodek zdrowia. Absolutnie koniecznie, żeby ludzie zdrowi byli. Aha, brakuje tutaj budynku. Między a pomiędzy, między a pomiędzy, między a pomiędzy. No, zrobimy tak. Trochę, nie, to jest znowu za małe. A to jest też za małe. Dobra, tak, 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 tak i tak. Tutaj zrobię na przykład biurowiec i powinno być na razie ok. Mam nadzieję, że jakoś to się rozwiąże. Jak tutaj to wygląda z tej strony? Może powinnam też tutaj jakieś połączenie zrobić, ale to może za chwilę, nie od razu. Jak dojdzie mi troszeczkę więcej mieszkańców. Póki co robi się troszeczkę tłok, ale niewiele mogę tutaj zrobić. Może tutaj troszeczkę skoryguję tą drogę, bo oni tak w sumie muszą nieładnie... Nie, ja nie chcę teraz naprawić, chciałabym ją zrobić. Poprawić tutaj troszeczkę. Ciach.
Jakoś by, żeby tam sobie ewentualnie dojeżdżali. Co ja chciałam powiedzieć? Elektryczność na razie jest w porządku, dostępność wody jest w porządku, status spalania jest ok. Dobra. A jak to wygląda ze zmarłymi? Powinno być też ok. Nie wiem. A dobra, później zrobię saunę. Nie teraz. Żeby mi się tutaj taki kocioł nie robił. Ale nie chcę też tak bezmyślnie stawiać drogi. Muszę tutaj coś wymyśleć. Tak się zastanawiam, czy nie poprowadzę pod spodem drogi. Tak, tak zrobię. Dokładnie tak zrobię. Stąd na przykład dotąd. Pach. I patrzcie. Pach. To miejsce już jest zajęte. No dobra. No. Dobra. Widzicie? Można, można. Idzie droga? Idzie droga. Mam nadzieję. Ale znowu nie odwaliłam jakiegoś. Nie, wygląda na razie, że jest ok. Mam porobione drogi, brakuje mi ludzi. Mam budynki, które nie funkcjonują. Nie wiem, czy... Ojej, przepraszam, latam tą kamerą jak głupia. O, ludzie się cieszą. Ja. Z jednej strony tak się cieszą, no bo wiadomo, tak? Fabryki, ale z drugiej strony nie ma... Nie będą mieli miejsca pracy. Więc nie rozumiem za bardzo, z czego oni się tak cieszą. Bach. Wydaje mi się, że tutaj w ustawieniach coś było, że jeżeli... Nie, chciałabym ogólnie, nie chcę konkretnie tej przestrzeni, chciałabym ogólnie, że jeżeli one podupadają, to że mogłabym podwyżka podatku, ulgi podatkowe, zakaz ruchu ciężarowego, zakaz jazdy po chodniku rowerem. O, W sumie mogłabym zakazać tutaj jeżdżenia ciężarówek, ale ja nie wiem, jak to później będzie z... Powiedzcie mi, z... Ile ono kosztuje? O, nie mogę policzyć. Raz, dwa, trzy... 180 tysięcy. No nie. Aż tak hojna to ja jeszcze nie jestem. Aż tak dużo pieniążków to ja jeszcze nie mam. Niestety musicie jeszcze troszeczkę poczekać, jak będę bogatsza. Jak to wygląda wartość ziemi? Wartość ziemi jest całkiem przyzwoita. Nie jest źle. A od czego jeszcze zależy wartość gruntu? No dobra, no nie wiem, no na razie zostawimy to tak. To rozwiązanie pod ziemią bardzo mi się podoba. Jestem z niego zadowolona. Tam brakuje rączek do pracy. Tutaj na razie wygląda, jakby był spokój. Jakby wszystko było ok, tam gdzieś pojedyncze problemy. Tutaj w sumie też nie wygląda... O co chodzi? Podatki. Zbyt wysokie podatki. Dobrze. Jeden się burzy. Albo? Jeden. Dobra. Jedna osoba, że są zbyt wysokie podatki. Podjedziemy tutaj. Ojej. Tu na razie nikt się nie żali na podatki. Na razie się dom pali. Jak to wygląda ze strażą pożarną? Niskie. Dobra. Dobra, nie będę tak sknerować już. Nie będę taka żyła. Dobra. Jak tutaj to wygląda? Skarży się ktoś na coś? Nie, na razie jest wszystko w porządku. Jak wygląda zadowolenie? Ludzie, którzy mieszkają w moich domkach, są zadowoleni, te rejony handlowe tak troszeczkę, biurowce też. Jest fajnie. Jest fajnie, ja jestem zadowolona. Oni są, powiedzmy, też zadowoleni. Fajnie, podoba mi się. Co mogłabym tu jeszcze zrobić, żeby to jakoś uatrakcyjnić, żeby coś tak, wiecie, jakoś dodać temu powera? Taki duży niby ruch, ale nie wygląda, jakby miało się tam nie wiadomo co dziać. Mogłabym tutaj teoretycznie przeprowadzić też drogę. W sumie dlaczego by nie? Tylko tutaj poproszę już normalną. Narobię dróg, wiecie.
Aha. Jest okej. Albo? Nie. Nie dociągnęłam dokładnie drogi. Dobra. Jest okej. Tak mi się wydaje. Powinno teraz być troszeczkę łatwiej. Chociaż jak ja podejrzewam, i tak będą sobie wybierać tą tutaj drogę. To jest mniej zamieszkała. Metro jest tutaj, metro jest tutaj, czyli teoretycznie prawie wszędzie jakoś tam się można dostać. Może tutaj powinnam jeszcze stację metra postawić. Jak to wygląda z pieniążkami? Mam ładny przychód, więc mogłabym w sumie postawić kolejną stację metra. Tutaj na przykład. Jeszcze raz, co tutaj było? Sklepy. To metro pasuje jak najbardziej. Tak. Nie wiem, tutaj? Tutaj, fajnie. Ja wiem, ktoś tam jest już niezadowolony. Zdarza się. I teraz zrobimy tak. W sumie z tej stacji. A nie mogę tutaj z tej? Dobra, no może być tak. Pociągnę tutaj. I teraz stąd tutaj. Okej, fajnie. Teraz zrobimy drogę. Przeciągnij linię. Ojej. Burza, mamy burzę. Aha, fajnie. Dlaczego znowu tutaj nie mogę postawić przystanku? Tu już funkcjonuje metro. A dlaczego tutaj nie mogę postawić? Ciach. No. Co jest? Nie wiem dlaczego. Nie wiem, czy pamiętacie, czy ktoś z Was oglądał, ale ostatnim razem też miałam takie problemy. O, znowu mi nie idzie ta stacja metra. Ja pewnie ją źle połączyłam. Dobra, zrobimy tak.
Ach. Nie jestem szczególnie zadowolona, ale no cóż. Zrobimy tak. Zrobię tutaj ostatni, powiedzcie mi, ostatnią rzecz na dzisiaj. No nie mogę. Nie wiem, czy to metra nie może mieć? Normalnie powinno mi się... Może chodzi o to. Ja nie wiem, naprawdę nie wiem. Spróbuję jeszcze raz. O. Dobra, może teraz pójdzie. Patrzcie. Pójdzie? Pójdzie. Nie, nie idzie. Nie rozumiem. Aha, ja muszę jakoś tak na tą macierzystą klikać, nie wiem. Nie wiem, jak to dokładnie wygląda. Dobrze. Łącznie 0 na tydzień. Może powinnam też taksówki zrobić? Co myślicie o taksówkach? Chociaż w sumie już powiedziałam, że na dzisiaj chyba to zostawię. Myślę, że na razie wystarczająco sporo zrobiłam. Znaczy może nie zrobiłam za dużo, ale myślę, że na razie to wystarczy. Następny filmik prawdopodobnie będzie skupiał się na tym, żeby jednak, przepraszam, żeby zbudować te domy, fabryki i tak dalej, i tak dalej. Ale na razie zostawimy to tak, jak jest. Żeby to też się nie przyciągało i nie było za długie. Jeżeli Wam się podobało, to bardzo się cieszę i mam nadzieję, że następnym razem będziecie także mi towarzyszyć. Jeżeli nie, to trudno. Tak czy owak, bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego razu.